Wstęp wzbroniony zależy dla kogo, bo nie dla mnie, starego wyjadacza. Co ja zrobiłem? Jak tu jest drugi płot? Haha, przejdziemy znowu tu. Ty, Mariusz, może nie idź, co? Może się czujesz, że możesz. Także cukrzyca ma swoje plusy. Ja mam nadzieję, że te beleczki, że one wytrzymają. O kurde, prawie zawał. Nasze łajby stoją. A dzień dobry panu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem tutaj strażnikiem tego mostu.
A, rozumiem.
I po prostu opłaty pobieram. Jak pan chce przepłynąć, to trzeba zapłacić 10 zł.
A jeszcze płynąłem, więc...
No wiem, wiem, ja was obserwuję, nie? Także po 20 zł za to, za karę. Dobra, idę na dół i płyniemy dalej, co? Rzeka Modra.
Gdzie teraz? Miejscowość Przytoń, tak? <laughs>
No.
A ja nie chcę przytonąć. Jest. Miejscowość Przytoń.
No i powiem tak, nazwa zobowiązuje. <laughs> Spójrz to tam, gdzie właśnie o.
Toś musiał.
Jest to drzewo. Nie wiem, dlaczego Mariusz tak zrobił, ale
Tyłem stanąłem.
stanął tak, wiecie, tak miał stanąć, że miał... O inaczej pokażę wam. Ja stanąłem tak, że miałem kajak, kurde, tutaj pomiędzy nogami, nie? No i go, wiecie, chwyciłem na drzewie i go tak, wiecie, sobie tak przeciągałem po tym drzewie, nie? No i potem jak drzewo było tu, a otwór jest gdzieś tu, powiedzmy, to tak jakby chwyciłem się i wskoczyłem, nie? I Mariusz, kuźwa, zamiast stanąć przodem, to on, kurwa, stanął tak, nie? Dupą. Mówię, co on odwala, nie? I mówi do mnie, nagrywasz? Ja mówię, no nie, kurwa, nie nagrywam. Pomyślałem, nic się nie stanie. <laughs> Cześć, za chwilę, je, kawak się obrócił, pachnie. Jakieś szpagaty w ogóle on tam wcześniej robił, kurde, to nie jest skomplikowane, żeby to opisać, nie? Co on odwalał za akrobację, kurwa, masakra, nie? No, także wykręcaj, wykręcaj i letymy.
Może przewrócimy go, nie?
Odkręcaj koreczek. Korek, kurde, od tego, nie? Ogólnie, od czego to jest, Mariusz? Korek?
Likieru.
Od likieru, nie? <laughs> Da się? Da się pewnie, nie? I teraz musimy go ustawić, bo pamiętam, jak byliśmy na Gwdzie i z kolei ja się skąpałem wtedy, nie? No i wtedy mówię, kurde, mogliśmy nagrać, jak wylewamy wodę. No i teraz prezentujemy, poczekajcie chwilę, ustawimy go na pion.
Robi to jak
Tak robi się się. Usiu, siu, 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 siu.
Siusiaj, maleńki, siusiaj.
Usiu, siu, siu, siu. Usiu, siu, siu.
Dobra, tak. I dobrze, że nie pada. Ładnie tam upychaj, upychaj. Narobiłeś? To teraz walcz. Jak lew. A ja tutaj sobie stoję pod... O. Widzicie, nie? Tak się skitrałem pod tym, pod drzewkiem. He, he, he. I to sobie obserwuję, jak w miejscu katastrofy Mariusza ludzie... Ale powiem wam, nikt się nie skąpał, kuźwa, nikt, nie? No. To nie, żebym komuś życzył, nie? Ale byłoby wesoło. Wiecie, jaka akcja? Aż muszę to skomentować. Jacy ludzie są wredni, nie? Jest tu ekipa, jest tu ich, nie wiem, 8 osób, nie? A miasteczko jest 6 km niecałe stąd?
4,5.
Tak? Dobra, i słuchajcie, ich pytam ich, nie? Czy nas podrzucą, nie? Dami na paliwo. Kurwa, nie, nie, jakieś takie wykręty. I normalnie bezczelnie powiedziałem jej. Ja mówię, po prostu masz wyjebane, nie? Nazywajmy to po imieniu, no. <laughs> No nikt się nie odezwał, nic nie powiedział, nie? Mówię, zaraz się rzucą na mnie, kurwa. Ale wyraz wredna, no kurwa, ja tego nie kminię, ja rozumiem, było 20 km, nie? Czy wiecie. Ale kurwa, ty, no jest, zaraz na wodę pójdę na stopa, nie? No bo żeśmy się porobili, nie? Jak młodzi, kurwa. Nie mamy... Tak naprawdę chleba nam brakuje. O, zapalniczka by się przydała, jakieś ognisko zrobić. Browarka sobie wypić. Mamy konserwy. <laughs> Mamy jakiś pasztet, nie? Wiecie, o co chodzi, ale... No, zajebiście. Także Mariusz, kurde, biegniesz na stopa. No więc dowiedzieliśmy się, że musimy... Mamy jakieś 2 godziny drogi do mostu. I potem od tego mostu, jakbyśmy chcieli iść z buta, to jakieś 2 km jest do sklepu, nie? Więc... Rozpoczyna się wyścig z czasem. Mam nadzieję, że dzisiaj sklepy są normalnie otwarte. Wiecie, dzisiaj jest 2 maj. <laughs> Kurde. Pole namiotowe w dolince. Zajebiste, nie? Kurde. No i tak, Przechlewo jest 5 km stąd. Ktoś powiedział, że 2. Byliśmy gotowi iść z buta, ale tutaj państwo powiedzieli nam, że idąc w drugą stronę, jakieś 800 metrów, na moście pisze tam jakby od strony rzeki, jak płyniecie rzeką, to na moście jest normalnie napis, nie? Sklepik, kurde, 800 metrów.
Ach.
Zróbmy scalenie!
To tak się robiło. Salenie.
Scalenie!
<laughs> Jakie to było bajki. Tylko cicho, nic nie mów. Powiem tak. Marian, spokój. Ile zapłaciliśmy? Skupiliśmy zgrzewkę wody. Dobra, wymieniamy. Kupiliśmy zgrzewkę worki tej. Zgrzewkę wody, worki na śmieci. 120 litrów. 3 chleby, jeden chleb biały, dwa chleby kuźwa ciemne. Kiełbaskę, tam nie wiem ile jest, paczkę kiełbachy, nie? Takiej śląskiej.
80 deków.
Serek ten grani, jeden. Co jeszcze? 4 lechy premiumy w butelce, 2 Somersby piwka.
Dwa Somersby.
Coś jeszcze? To chyba wszystko, nie?
Mhm.
I zapłaciliśmy kuźwa 120 zł.
A i zapalniczka.
A i zapalniczka. <laughs> No bo ognisko trzeba zrobić, nie? Gdzieś, kurde, dzisiaj. Dzisiaj musi być ognisko i nie ma to tamto, kuźwa. O Jezu. Dobrze, że z górki mamy, spójrzcie. No i stało się, zostajemy, kurczę, w dolince jednak.
<laughs> Dolina mam.
<laughs> No może jak już miałeś dolinkę, nie? Przez chwilę, jak babka stwierdziła, że tutaj z zasięgiem jest kiepsko, to już... A najpierw mówi do mnie, dobra, nie pójdźmy, zostańmy, tu fajnie jest i w ogóle. Ja mówię, tak, będziesz płacił? A 30 zł, wiecie? No, jest prąd, kurde. Kurde, zostajemy tej, no tak, patrz, teraz przed chwilą padało, nie? A jeszcze babka mówi do nas, nie no, zostańcie, bo zobaczcie, co się dzieje, jaka pogoda, jaka burza idzie, w ogóle, wiecie, wiadomo o co chodzi, nie? <laughs> Mówię, dobrze, zostaniemy, no. Niezły rozgardiaż. Ale mam wreszcie reklamówki. I zaraz będzie ładnie wszystko szykowane, ogarnięte. Mariuszek poszedł sobie prysznic zaliczyć, bo w cenie jest prysznic, w cenie jest prąd. No, jak mówiłem, 3 dyszki, nie? Więc kurde, jak za darmo.
Szczotto, szczotto, hej, szczoteczto, o, o, o. Zatańcz z nami, hej, w kółeczko, o, o, o. Prawko, w lewko, w lewko, prawko, o, o, o.
Tutaj pan z Holandii przyjechał takim oto wynalazkiem. Proszę, solary.
Niderland. Codziennie coraz później wyruszamy. Kurde, dziś teraz jest 10 godzina, nie? A codziennie się budzę o tej 5, 6, nie? I łeb ciężki, mówię, nie, wiecie, jakieś piwko się wypije, coś i już nie chcę wstawać. Zresztą mówiłem, nie? Ile zrobimy, tyle zrobimy. O kurde. Wypłynęliśmy z dolinki na jezioro i powiem wam, że nawigacja zaczęła mi prowadzić koło jakiejś wyspy. Tutaj jest wyspa. Ja mówię, coś jest nie tak, no to bez sensu tą wyspę trzeba by było opłynąć. A chciałem uniknąć pewnej wnęki takiej, dosyć dużej. No ale już znaleźliśmy drogę. Tam. Trzeba lutować, kurde. Powiem wam, bez nawigacji, no, można by było się zakręcić tutaj. Fest. Makabra, makabra. Zatoczyliśmy potężne koło, kurde. Ale nie było wyboru, no tak trasa. Za nami potężne jezioro. No i wpadamy w taką cieśninkę. I jeszcze będzie kawałek jezioro, ale później już nasza upragniona Brda ciąg dalszy. Fajny drogowskaz, fajny, podoba mi się. Most w Zawadzie. Byliśmy się pokrzepić. Była fajna plażyczka. No i fajnie, nie? O. I w trzciny zniosło. Tylko chwilę się wiosła puści i już dupa, nie? Żeby coś nagrać, kurde. Lecimy dalej. Jesteśmy, tak jak widzicie, już w końcu w jakiejś takiej rzeczce, ale wkrótce znowu jezioro, nie? A potem po prostu makabra, nie? Te jeziora. I wypłynęliśmy z kolejnego jeziorka. I zaczyna się rzeczka. I nawet fajne mostki. Oj, zajebiście. Powiem wam, zaczyna się, kurde. Dalej, tak jesteś kozak, ty pierwszy. Ale niesie, ale niesie. Na razie sobie spłynę tu na bok. Też tak kolanami ścisnąłem GoPro, musiałem założyć na głowę. No dobra, lecimy, nie?
Dawaj tędy! Dawaj! Oj, kurde, spróbuję się obrócić, żeby... No i pięknie. Powiem wam, że od jakiejś dobrej godziny płynęliśmy między trzcinami, tak nudno było, tak zamulało. O, a tu jest jakieś miasteczko. Płaszczyna czy coś takiego, kurde. O, tu są, zobacz, tu są te.
Aż telefon włożyłem. Co?
Uważaj. Tam są jakieś takie, kurde, można było na przerwę zadaszenia z siedziskami. Ale dobra, płyniemy dalej. Kurwa, ej, nie podpływaj. Bo ci <laughs> może zaatakować, wiesz o tym?
O.
Teraz Bidok nie wie, co zrobić. Tak się nastroszył tej. Dobra, Stachu, kurde, no. O, dobrze, płyń tam, no. Bo ja chcę przypłynąć tędy, mogę? Mogę? Dziękuję.
Nie puszczać się.
No, taka sytuacja. I oczywiście tutaj Mariusz już płacze, nie? Już się on boi.
Chcesz pierwszy?
Wtedy ja byłem pierwszy, teraz ty lecisz. Leć, już tutaj nic takiego to nie jest tej. Oj, Boże, tu trzeba się chwycić. Dobra. No nagrywam, no dawaj, dajesz. Nie ma strachu w tym fachu. Tu środeczkiem se płyń, no. No i lajtownie, i teraz ja. Ej, kurde, musiałem założyć za niedługo znowu to na głowę, wiecie, i kurde. A, lajtownie, nie? Kurde, jakie żaby wielkie. Ty też jesteś żabą? O kurde, zamieniło się w żabę.